Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy profesjonalne czyszczenie instalacji za pomocą maszyny płuczącej Fernox Powerflow M K trzy. Mam tutaj zestaw kompletny. Zobaczcie, co zawiera. Pompę Powerflow M K trzy o mocy tysiąc czterysta watów, która może wytworzyć obieg do dziewięćdziesięciu dziewięciu litrów na minutę. Kartę gwarancyjną, instrukcję obsługi po polsku. Mamy tutaj zestaw węży przyłączeniowych, zestaw śrubunków, którymi możemy podłączyć się w miejsce pompy obiegowej. Śrubunki o rozmiarze jeden jedna druga cala i oczywiście węże do podłączenia do płukania instalacji. Jako dodatkowy osprzęt mamy adapter do filtra T F jeden, adapter do filtra Omega oraz adapter służący do podłączenia w miejsce wirnika pompy obiegowej. Kolejnym osprzętem jest separator magnetyczny o mocy jedenastu tysięcy gaussów, który skutecznie przyspiesza i usprawnia pracę. Pracę zaczniemy od podłączenia adaptera w miejsce pompy obiegowej. W tym celu zakręcamy wszystkie zawory, zrzucamy sobie wodę, e, z grupy pompowej, demontujemy silnik. Dość prosta czynność, ale ten sposób naprawdę bardzo, bardzo przyspiesza Wam pracę i bardzo ułatwia tą pracę. Do adaptera mamy dołączone również o-ringi pasujące do różnych, e, do różnych korpusów pomp obiegowych. I tutaj musimy dopasować ten, który nam najlepiej będzie pasował do wszystkiego. Co jest bardzo ważne, adapter jest regulowany. Z automatu reguluje nam się do głębokości korpusu. Co jest też ważne, jest dość cienki, dzięki czemu możecie go zamontować bezpośrednio w kotle. I spójrzcie. Zakładamy, montujemy to na śrubach, które były przy pompie obiegowej.
Ok. Przyłącze mamy zamontowane. Teraz przystąpimy do podłączenia węży. Maszynę już mamy podłączoną do adaptera. Mamy podłączone wszystkie węże przyłączeniowe, czyli zrzut wody z instalacji, tłoczenie wody z pompy do filtra i z filtra do instalacji, wąż napełniający świeżą wodą. Mamy również zawór antyskażeniowy, także bez obawy o skażenie wody pitnej. Mamy również dwa węże podłączone z tyłu pompy. Jeden z węży to jest wąż grawitacyjny, drugi jest to wąż wymuszonego zrzutu. Dzięki czemu będziemy mogli jednocześnie napełniać instalację świeżą wodą i brudną zrzucać do kanalizacji. I w pierwszej kolejności instalację wypłuczemy bieżącą wodą, po to, żeby się większości brudu z niej pozbyć. Następnie uzupełnimy środkiem czyszczącym i przystąpimy do czyszczenia instalacji. Także zaczynamy od napełnienia maszyny wodą. Maszynę uzupełnimy do połowy, odkręcamy zawory, uruchamiamy pompę i czyścimy ją wstępnie z brudów. Maszynę mamy napełnioną wodą, przystępujemy do płukania instalacji. W tym celu włączamy maszynę, odkręcamy zawory instalacyjne i obserwujemy, co nam się będzie tutaj działo w instalacji. Już zaczyna płynąć. Także obserwujemy, co się dzieje. Jeśli instalacja będzie bardzo brudna, będziemy na bieżąco dopełniać wodę i zrzucać brudną z instalacji do kanalizacji. Pamiętajcie o tym, że przy tej czynności musimy odkręcić wszystkie grzejniki. Maksymalnie, żeby ułatwić przepływ wody z maszyny. Pompa pracuje już około pięciu minut. Zobaczmy, co wyłapał nasz filtr magnetyczny. Aż sam jestem ciekaw. Proszę bardzo, pierwsze pięć minut pracy. Już mamy złogi, których naprawdę chcemy się pozbyć z instalacji. To jest coś, co zaszkodzi e, naszemu kotłowi przede wszystkim. O. Zakręcimy.
Do czyszczenia instalacji użyjemy środka Power Cleaner F osiem, który jest obliczony na sto trzydzieści litrów zładu wody. Średnio licząc jest to około szesnastu grzejników lub dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych ogrzewania podłogowego. Także w instalacji mamy około stu litrów, w maszynie mamy dwadzieścia, więc mieścimy się w normie. Wlejemy środek do maszyny, który nam, maszyna nam to rozprowadzi po całej instalacji. Środki te możemy stosować bez obaw o uszkodzenie instalacji. Są to środki bezpieczne, są rekomendowane przez większość wiodących producentów kotłów. Także bez obaw możemy czyścić nimi instalację. Środek ten pomoże nam się w pełni pozbyć wszystkich złogów, jakie są w naszej instalacji. Moi drodzy, producent zaleca, żeby preparat pracował minimum godzinę w instalacji dla uzyskania lepszych efektów pracy. Maszyna pracuje bezinwazyjnie. Obeszliśmy cały dom, grzejniki są odkręcone, wszystko pracuje jak się należy, a my w tym czasie, żeby się nie nudzić, jedziemy na obiad. Minęła godzinka, my jesteśmy po obiedzie. W tym czasie maszyna płukała cały czas. Zobaczmy, co zgromadziło się w filtrze. W tym celu, w tym celu użyjemy funkcji bypass i zobaczmy, co nam się tutaj zebrało. Proszę bardzo. Jest tego sporo się nazbierało. Zobaczcie, jeden taki pierścionek tych zanieczyszczeń wystarczy, żeby uszkodzić wirnik w pompie obiegowej. Wirniki w pompach obiegowych mają magnesy stałe, tak samo jak nasz filtr. Także po to czyścimy instalację, żeby chronić nasze pompy obiegowe. W trakcie płukania używaliśmy też funkcji prawo-lewo, czyli zmienialiśmy kierunek przepływu wody. Puszczaliśmy w grzejnikach od dołu do góry i z góry na dół, po to, żeby skuteczniej odprowadzić wszystkie zanieczyszczenia do filtra. W tej chwili, żeby usunąć e, wodę z instalacji ze środkiem czyszczącym, użyjemy funkcji empty i użyjemy do tego funkcji dump, czyli zrzucamy, oj, zrzucamy wodę z instalacji. Następnie instalację, w instalację wpuścimy czystą wodę i przepniemy się na instalację ogrzewania podłogowego.
Zobaczcie, w jakim tempie maszyna pozbywa się wody z instalacji. Naprawdę robi robotę. W ten sposób skraca nam to naprawdę czas pracy. Przepięliśmy się do ogrzewania podłogowego i znów ta sama procedura. Uruchamiamy pompę, dolewamy środka czyszczącego Power F osiem. Gotowe. Instalacja będzie pracowała przez godzinę. Na końcu do instalacji wlejemy Protector Plus Filter Fluid. Jest to inhibitor korozji, który zabezpiecza instalację przed korozją, doprowadza do odpowiedniego pH wody w instalacji wymaganego przez producentów kotłów oraz zawiera detergent czyszczący, który może na zawsze pozostać w instalacji. Dobra. Teraz sprawdzimy, co nam się nagromadziło w filtrze. O proszę. Zaczyna nam się zbierać. Także w ogrzewaniu podłogowym też jest tego sporo. Jak widać. Dobrze, niech sobie pracuje godzinę. Najważniejsze, żebyśmy mieli dobrze wyczyszczoną instalację i zadbali o nasz kocioł. Żeby on zadbał o nasze ciepło w domu. Zrobimy sobie jeszcze jeden mały eksperyment. Do tych słoiczków wlejemy sobie wodę, którą uzupełniliśmy instalację centralnego ogrzewania. W obu będzie ta sama woda, ale do jednej dolejemy inhibitor korozji Protector F jeden. Zobaczycie, co się stanie po tygodniu dwóch z tymi słoiczkami. W nich jest wszystko to, co możecie znaleźć w instalacji, czyli miedź, mosiądz, stal i aluminium. Także zaczynamy, wlewamy wodę. Także ten słoiczek zostawiamy bez chemii. Do tego wlejemy sobie pięć mililitrów inhibitora korozji. Ok.
Zabezpieczymy sobie wszystko, co jest w tym słoiczku. I pozostawimy tutaj to na dwa tygodnie. Za dwa tygodnie pokażę Wam, co się tutaj zmieniło. Ok, odkładam to wszystko na kocioł. Czyszczenie instalacji dobiegło końca. Mamy wyczyszczone ogrzewanie podłogowe, ogrzewanie grzejnikowe. A więc zobaczmy, co zebrał nasz filtr. Spójrzcie, co się zebrało. Także jest tego dosyć sporo. To wszystko było w naszej instalacji. Teraz będzie ona czysta i będziemy mieli pewność, że nasz kocioł będzie pracował przez lata bezawaryjnie. Ja teraz biorę się za demontaż e, tych wszystkich rur. Pozbieram sprzęt i czas najwyższy uzdatnić instalację. Moi drodzy, przyszedł czas zaaplikować Protektor plus Filter Fluid. Tak jak mówiłem, podłączymy się do zaworu spustowego ze sprzęgła hydraulicznego. To nam pozwoli rozprowadzić preparat po całej instalacji, ponieważ wszystko z instalacji trafia do sprzęgła i wróci z powrotem do instalacji. To jest jeden z najłatwiejszych sposobów aplikacji. Dzięki temu, że mamy to pod ciśnieniem, możemy spokojnie sobie przykręcić do zaworu spustowego, który ma króciec trzy czwarte, tak jak nasza rurka. I proszę bardzo, odkręcamy zawór i aplikujemy. Bardzo prosty sposób dozowania, bardzo szybki i trafia wszystko tam, gdzie trafić powinno. To już tak naprawdę wisienka na torcie. Proszę bardzo, kilkanaście sekund i gotowe. Zakręcamy zawór. Puste. Także to samo robimy z drugą butelką. Odkręcamy zawór i aplikujemy. No i gotowe. Jeszcze chwilę odczekam, żeby mieć pewność, że wszystko z tej butli wyszło.
No i gotowe, moi drodzy. Mamy uzdatnioną instalację. O, już. Możemy teraz tylko uzupełnić ciśnienie w instalacji i po wszystkim mamy chronioną instalację. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, chrońcie swoje instalacje, żeby służyły Wam jak najdłużej. A my jeszcze się zobaczymy za dwa tygodnie. Pokażę Wam, co się dzieje w tym słoiczku. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Wracamy ponownie. Moi drodzy, pokażę Wam teraz, co się zgromadziło w tych słoiczkach. Spójrzcie, to jest słoiczek z dodatkiem inhibitora korozji. <laughs> Zobaczcie, nic tu się nie dzieje. Mamy tu miedź, mosiądz, żelazo, aluminium. Wszystko to, co jest w instalacji. Zobaczcie, nic tu się nie dzieje. A teraz zobaczcie słoiczek, w którym nie ma inhibitora korozji. Zobaczcie, co tu jest. O, kurczę, ruszyłem już, <laughs> nic nie widać. Takie rzeczy gromadzą się w Waszych instalacjach, kiedy ich nie chronicie inhibitorami korozji. Zobaczcie. Ta sama woda, ten sam skład, <laughs> skład słoiczka, w którym no, mamy wszystkie te rzeczy. I zobaczcie, jaka różnica. Czysta instalacja, brudna instalacja. Jak widzicie, moi drodzy, warto chronić instalację. Także zadbajcie o swoje, żeby Wam posłużyła długo i bezawaryjnie. A ja tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!